Elo, dzisiaj wleci e, na kanał może Dental King P czy coś w tym stylu.
Nie dogonisz mojej bestii.
No Ben, że będzie Ben.
Nocna jazda, nie czuję żadnej presji. Czarny asfalt, czarne koło, czarny styl.
I ciekawe, co będzie gadać.
Typie, to nocna jazda, zobacz na mój czarny grill. Stare baby się spinają, a my ciągle mamy chill. Bokiem zakręt, zobacz kurwa jaki styl. Słyszę krzyk. Mówią do mnie siema Guwer, ja to zwykły chłopak z bloków. Tyle, że mam szybszą furę, to jest Ford, to nie Focus. Ona chce mnie zaczarować, ja nie wierzę w hokus pokus.
Hokus pokus.
W cieniu nie chcę się już chować, łapię ją na autofokus.
No to fokus. E.
W lusterku widzę czerwony i niebieski. W głośnikach Olsza, jebać psy, kochać pieski. Droga jest prosta, nie dogonisz mojej bestii. To nocna jazda, nie czuję żadnej presji. Czarny asfalt, czarne koło, czarny styl. Typie, to nocna jazda, zobacz na mój czarny grill. Stare baby się spinają, a my ciągle mamy chill. Bokiem zakręt, zobacz kurwa jaki styl. Słyszę krzyk. Lewy pas i do odciny, patrzą na mnie skurwysyny. Nie czuję winy, nie czuję winy. Nocą gdy zapierdalamy, mamy tu grube przekminy. Robimy dymy, z opon robimy dymy. Nie szukamy kłopotów, w razie czego to dzwonimy. I cyk dwójeczka, lecimy do odciny. Bawię się łopatkami, nie znaczy, że grzebię w piasku. Ona gdy wsiada do mnie, to wszędzie szuka.